Cześć, witam w niedzielę 21 lipca o godzinie 6 rano. Tym razem pokażemy, co tam słychać przed domem od strony południowej i jak wyglądają tutaj banany. Zaczniemy od rącznika. Pięknie wybarwiające się liście bordowe. Ten liść został poparzony przez słońce 2 dni temu. Tutaj kanna Ventricosum zielony. Następna kanna. Tutaj pomiędzy kanną a rącznikiem Tetrapanax. Za tetrapanaxem i rącznikiem kwitnie agapant. Kolejne kanny. Mały Maureli już jest takim podrostkiem. Grubasek przyspieszył. Zaczął bardzo szybko rosnąć. Bardzo zdrowe, fajne liście. Piękny jest, naprawdę jest piękny ten kolor bordowy młodych Maureli. Mnie bardzo cieszy, bardzo mi się podoba. Większe już tracą ten taki bordowy kolor od spodu. Kalie bardzo fajnie rosną, już przestały kwitnąć, chociaż niektóre jeszcze wypuszczają gdzieniegdzie kwiat. I Sikkimensis Red Tiger, ten liść został poparzony przez słońce, tak jak tamten rącznik ze 2 dni temu. Ten liść wyszedł podczas pochmurnej pogody i było chłodniej. No i wystarczyło kilka godzin słoneczka, 30 stopni i tak oberwał. No te nie. Reszta u tego drugiego już jest spoko, ładne listki. A ten dostał, dostało mu się. Idzie ładny kolejny i wypuściły odrosty. Następny Maureli.
Przyniosłem sobie tutaj palmy. Palemki w doniczkach. Malutka Jubea. Jubea chilensis. Trachycarpus fortunei mały. Waszyngtonia. Dwie Bismarckie. Waszyngtonia robusta. Dwie filifiery. Tutaj mały bananek Helens Hybrid. Ventricosum zielony. Tu się posiała jakaś kanna znowu. Balbisiana Atia Black. Jeszcze nie jest black, ale jest zdrowa i ładnie rośnie. Tutaj trzy daktylki. Kolokazje Noble Gigante maluśkie, ale listki wypuszczają. No ten jeszcze nie. Kolokazja Black Magic. Brugmansia. Kolokazja prawdopodobnie Konna Coffee. Tak w nocy padał deszcz. Jest fajna, chłodna. Taki niby chłodny, ale taki chłodno-ciepły, taki letni wietrzyk. Leukokazja i mały maurylasek. Facja japońska, kurkuma, velutina i aspidistra. Tam kolejne dwa rączniki. Miłej niedzieli życzę. Trzymajcie się. Cześć.